Nazywam się Andrzej Rozhin. Przekroczyłem bramę uniwersytetu jeszcze na Placu Litewskim. Tam się mieścił rektorat i Wydział Humanistyczny. W roku 1961 przyjechałem do Lublina z zamiarem stworzenia teatru studenckiego. Powstał teatrzyk Gong 7:30. Ten pierwszy gong to byli Barbara Michałowska, Piotr Suchora, Ewa Benesz, Marek Leszczyński, Andrzej Jóźwicki. Kilka lat później, w roku 1966, otrzymałem od rektora Grzegorza Leopolda Zajdlera prawdziwy teatr z prawdziwą sceną, z widownią na 400 miejsc w chatce Żaka. I nasz teatrzyk przyjął nazwę poważną już teraz, Akademicki Teatr UMCS Gong 2. Rektor Zajdler i profesor Wiesław Skrzydło pewnie kochali teatr, no i kochali Gong 2, bo pracowaliśmy do roku 1974, w którym to wyjechałem z Lublina, aby pójść w takie prawdziwe życie zawodowe profesjonalnego teatru. Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej i Lublin to jest ogromnie ważna część mojego życia. Szczególnie ważna też, że tu urodziła się moja córka Klaudyna, znany tłumacz, reżyser. Po 11 latach wędrówki po zawodowych teatrach w Polsce, gdzie byłem dyrektorem i reżyserem, wróciłem do Lublina. I jak to się stało? No, za sprawą profesora Wiesława Skrzydło. Zostałem dyrektorem Teatru Osterwy, pracowałem 9 sezonów, zrobiłem sporo przedstawień, które, mam nadzieję, są w pamięci publiczności lubelskiej. 10 lat wstecz, w roku 2004 reżyserowałem wielki koncert jubileuszowy 60 lat minęło. W finale tego koncertu w Chatce Żaka, po wystąpieniu ówczesnego rektora, profesora Mariana Harasimiuka, wystąpiłem ja i powiedziałem tak na zakończenie: do zobaczenia za 10 lat. No i proszę, mamy 70-lecie, jubileusz. A jak jubileusz, to życzenia.
Sukcesu w badaniach naukowych, które oby przyniosły choćby maleńkiego Nobla. 100 tysięcy studentów, którzy będą studiować w Lublinie i będą szczęśliwi z tego powodu. A na zakończenie takie prozaiczne życzenie, po prostu pieniędzy, środków finansowych, aby to wszystko się udało. Więcej szczegółów na temat jubileuszu na stronie internetowej.